Cześć, witajcie. Chciałbym Was zaprosić na serwer sky-block.pro, tradycyjny serwer Skyblock z małymi dodatkami typu kopalnie, parkour, drop z cobblestone'a oraz eventy co 30 minut. Bardzo fajna sprawa z nagrodami typu klucze, które otwierają nam piękne 4 skrzyneczki. O, właśnie tak jak to ten pan robi. Mamy również parkury, w których również możemy znaleźć klucze i możemy się w taki sposób fajnie wzbogacić. Mamy również parkour ultra, ultra hard. No, trzeba sobie skoczyć. Mamy na tym parkurze ranking, w którym również możemy się fajnie wybić, pokazać, że potrafimy skakać. No jest dosyć trudny, ale są dozwolone potki, co fajne jest bardzo. Możemy je wykorzystać. No i możemy mieć fajną wyspę. Może ta nie jest fajna, ale możecie tutaj sobie zarobić u mnie. Kupić i sprzedać na spawnie. Także polecam ten serwer, gram na nim i również bardzo chętnie będę Was tutaj widział. Także zapraszam, IP w opisie. Hej!